Musi się udać.
Co jest?
Powtórzmy teraz plan. Człowiek wraca na chatę, wchodzi i widzi kloca na dywanie. Próbuje to posprzątać, ale odór tego łajna powoduje, że mdleje. I wtedy idę sobie na chillku, olewam mu jeszcze oczywiście mordę. No i drzwi otwarte i wolność. S**am stąd.
Łatek, co ty robisz?
O, siema człowiek! Co tam, mordo? Mam pytanie.
No jakie?
Dlaczego nie mam własnego pokoju?
No wiesz, jesteś psem.
I co kurwa z tego, że jestem psem? Właśnie to, że jestem psem, powinno wam coś uświadomić. Powinienem mieć swój własny pałac.
Masz pałac, budę.
Sam se kurwa mieszkaj w tej z***anej budzie. Śmierdzi tam. I to nie dlatego, że się raz tam z***ałem. Po prostu potrzebuję większego luksusu. Jestem psem z wyższego rodu. Zresztą mała ta buda. Ledwo się tam mieszczę.
Bo ci dupa spuchła od żarcia.
Ty sam zaraz spuchniesz, jak cię w dupę up***lę. Pomiziaj mnie. Co ty robisz? Opuść mnie na dół, zostaw mnie! Co ty chcesz, kurwa, walca ze mną tańczyć, czy co? Chciałbym być troszkę większym psem, bo te flety się mnie nie boją. Nie czują do mnie respektu i szacunku. Jakbym był większy i bym szczeknął, to by oknami sp***ali. Pamiętam, jak w 1980 roku razem z moją mordą Fredkiem chodziliśmy sobie po mieście i oblewaliśmy każdy słup. To były kurwa czasy.
Ale Łatman, ty masz dopiero 7 lat.
Na psie to kurwa 49! Tak niewiele do wolności. A może by się tak rozpędzić i wyskoczyć? Kurwa, ale wysoko w sumie trochę. Dlaczego my psy nie możemy mieć 9 żyć jak te jebane koty? Nienawidzę kotów. Jebać.
Łatman, bo pod ostatnim filmem widzowie na luzie wbili te 10 tysięcy łapek, to ile dziś muszą wbić, żeby był kolejny odcinek z tobą?
A, z 15 tysięcy.
Dobra, wbijamy 15 tysięcy łapek i robimy kolejny film z tym śmierdzielem.
Sam jesteś kurwa śmierdziel. Byłem kiedyś na randce z taką jedną suczką.
No i jak było, opowiadaj.
A, ci powiem, że na początku fajnie. Goniliśmy się po łąkach, nawet razem już sraliśmy pod drzewem. Ale pod koniec zaczęła mi wąchać d***ko. Troszkę czułem się zniesmaczony i po prostu coś mi zaczęło śmierdzieć.
No pewnie twoja dupa.
Nie o to kurwa chodzi. Okazało się, że to był pies.
No to chyba dobrze, pies do psa, co nie?
Samiec kurwa! Szkoda, że nie dobili tych 20 tysięcy łapek pod ostatnim filmem. Chętnie bym się człowiekowi zesrał na łóżko. Wiesz co? Rafał to mnie zadziwia.
Dlaczego?
Tak siedzę sobie u niego czasami w pokoju i tak patrzę i się zastanawiam, co on odp***ala.
Co niby odp***ala?
Siedzi na krześle i pierdoli coś sam do siebie. Ma jakieś dziwne dwie patelnie na uszach i patrzy się jak debil w jakieś zjebane świecące tablice.
On gra na komputerze.
A, no spoko. A co to jest komputer?
Łatman, Łatman.
Co chcesz? Co ty się tak zbliżasz do mnie dziwnie? Spalę stąd. No chodź tu! Zostaw mnie, p***ie! Odpierdol się ode mnie! Pojebało cię! Zostaw mnie!
Co ty kurwa chcesz ode mnie? Co za zwłok? Spierdalaj stąd! Człowiek, chcę zrobić sobie prawko.
Że co?
No chcę mieć prawo jazdy.
Ale psy nie mogą robić prawka, jak ty sobie to wyobrażasz w ogóle?
Co kurwa, nigdy nie widziałeś psa za kółkiem?
No, jakoś nie widziałem.
A te psy, co jeżdżą w niebieskich strojach takimi niebieskimi samochodami?
Jakie psy? A, o to ci kurwa chodzi.
No właśnie, zapisuj mnie na prawko, człowiek. Będę sobie zapierdalał. A gdyby tak założyć swój psi gang i przejąć kontrolę nad tą zjebaną wiochą, albo kurwa nie nad wiochą, nad województwem, kurwa nad Polską! O nie! Przejmę kontrolę nad całym światem. Łatman, król świata i okolic. A ten kurwa pchlosz co tam już kombinuje? I to patrzy się tak w trawę i się nie rusza. Nienawidzę kotów. Patrz człowiek, no jakie one są pojebane. Stoi chyba już tak z 15 minut i gapi się tylko w tą j***ną trawę. Pewnie gówno jakiś znalazł je liże.